12 kwietnia, 31 dzień przed ofiarowaniem siebie Maryi, Matki Objawienia, z Trifontanne, która upomniała Bruno, by przestał ją wyśmiewać, i świętego Juliusza, pierwszego papieża, wspomnienie, które przypomina biskupom i wiernym, jest starym zwyczajem prawnym najpierw napisać do Rzymu. Salus populus quem Romanum. Niech żyje naród rzymski. Takie napisy SPQR można było znaleźć na proporcjach Cesarstwa Rzymskiego, ale także dzisiaj na włazach kanalizacyjnych w Rzymie. Niektórzy na wesoło tłumaczą je po swojemu. SPQR, sono porci questi Romani, są świnie ci Rzymianie. Podobnie tablice rejestracyjne, które znajdują się na samochodach Państwa Watykańskiego z literkami SCV, Santa Città Vaticana, Święte Miasto Watykan, przekręcają i mówią Se Christo vedessi, jeśli by Chrystus to widział. Właśnie, czasami mówiłem, Panie Jezu, widzisz, a nie grzmisz. I wcale nie chodzi tutaj o zbytek Kościoła, o księży gorszących, o zło, które się dzieje wokoło wśród wiernych. Niektóry to bardzo razi, bulwersuje. Nawet przemówienia samego papieża. Często niewierzący, którzy sami nic nie dają na Kościół, mają najwięcej pretensji. Na przykład Świętopietrze to jedyna ofiara, która spływa na utrzymanie Watykanu. Ktoś może nigdy nie złożył ofiary na tacy, żadnej, a jednak najwięcej bogactwa Kościołowi wypomina. Dlaczego piszę o tym historię? Bo właśnie objawienia Matki Bożej z 12 kwietnia 1947 roku związane są z Bruno Cornacchiola, który był antyklerykałem, bardzo nienawidził Kościoła i papieża. Przypatrzmy się tej historii, aby zobaczyć, skąd bierze się taka nienawiść do osób duchownych, do osób reprezentujących Kościół. Bruno urodził się w slumsach na przedmieściach Rzymu, gdzie była największa przestępczość, gdzie przeklinano wszystkie świętości. Słyszał, jak imiona najświętsze Jezusa i Maryi bardzo ubliżano. Sam szybko stał się taki jak mieszkańcy tej dzielnicy, ale także małym przestępcą, ponieważ nie miał domu, a ojciec, kiedy wracał z więzienia, to lubił się awanturować. Bruno często spał na ulicy. Nieraz nawet zdarzyło mu się, że spał na schodach świętego Jana na Lateranie. W wieku 16 lat, takiego zmarzniętego, w podartym ubraniu, bez butów, znalazł pewien zakonnik. Zabrał go, przygarnął i zaprowadził do sióstr. Siostry go ubrały solidnie, nakarmiły.
I Bruno był szczęśliwy, zaczął uczyć się katechizmu. Ale gdy poczuł się już swobodnie, zapragnął pójść do wojska. I w tym wojsku zagościł na długo. Wyjechał nawet na wojnę do Hiszpanii. Tam od pewnego adwentysty znienawidził bardzo katolików, a na nożu kazał sobie wygrawerować słowa „Śmierć papieżowi”. Po sześcioletniej służbie w wojsku pojął za małżonkę katoliczkę, która urodziła mu trójkę dzieci, Solę, Carlo i Gianfranca. Bruno nie dbał o dzieci. Co więcej, zdradzał swoją żonę, jak później to często wspominał, i angażował się w ośmieszanie Kościoła. Jako dyrektor Stowarzyszenia Misyjnego Adwentystów pisał nawet na kolumnie Matki Bożej Niepokalanej, gdzie było wyryte Vergine Madre, dziewica i matka. On dopisywał, że non c'è, nie jest ani dziewicą, ani matką. Ciągle nosił nóż z napisem „Śmierć papieżowi”, bo przygotowywał na niego zamach, który wyznaczył nawet na datę 8 września 1947 roku, czyli tuż przed objawieniami w trzech fontannach. Trzy fontanny, tre fontanne po włosku, to jest grota w Castelli Romani, blisko Rzymu, gdzie męczeńską śmierć poniósł święty Paweł, apostoł, po trzykroć cięty w głowę mieczem. Na znak tego wydarzenia w tym miejscu, jak mówi tradycja, wypłynęły właśnie trzy źródła. Bruno udał się do tych grot na taki piknik z trójką swoich dzieci, 4-, 7- i 10-letnim. I w tych grotach dzieci zaczęły się bawić, a on przygotowywał mowę przeciwko Kościołowi i Matce Bożej. Po pewnym czasie słyszał krzyk, jak dzieci wołają Bella Signora, piękna pani. Zdziwiło go to. Odszukał dzieci i kiedy zobaczył, że dzieci klęczą, zabraniał im się modlić. To go bardzo zdziwiło i poirytowało. Byli wpatrzeni w jakąś postać, nie wiedział, co się dzieje z tymi dziećmi. Zaczął krzyczeć na nie, wołać, co to za gra, Bella Signora. Chciał je zerwać z kolan, ale nie mógł. Nie wiedział, co się dzieje i w pewnym momencie zdesperowany zawołał: Boże, dopomóż. Nagle Maryja zdjęła z jego oczu zasłonę. Zobaczył ręce, które zrywają jakby z niego bielmo, jak świętemu Pawłowi z oczu. Został przywrócony wzrok. Zobaczył, jak jego dzieci rozmawiają z Matką Bożą. Matka Boża powiedziała do niego: jestem dziewicą objawienia.
Prześladujesz mnie. Teraz koniec z tym. Wróć do owczarni Kościoła. Przyjdź i stań się częścią stada, które jest niebieskim dworem na ziemi. To, co Bóg obiecał, jest i pozostanie niezmienne. Pierwsze piątki miesiąca, które odprawiłeś, zachęcone przez twoją małżonkę, uratowały cię. Maryja była pełna zatroskania. Miała białą suknię przepasaną czerwonym pasem i zielony płaszcz. Na piersi przytulała Biblię, a u jej stóp leżał połamany krzyż. Jej widok wstrząsnął sumieniem Bruna, bo on spowodował, że ten krzyż był połamany. Czuł w sobie skruchę. Do dziś przy grocie istnieje tablica z oświadczeniem Bruna i napisane słowami: Carissimi fratelli, najdrożsi moi bracia. Do groty tej przybyłem jak grzesznik, na koniu nienawiści, jak święty Paweł do kościoła i papieża. Maryja sama przyszła i zrzuciła mnie z tego konia i zwyciężyła, litując się nade mną swej macierzyńskiej miłości. Maryja przemawiała do Bruna przez 2 godziny, później jeszcze ukazała mu się trzykrotnie i prosiła Bruna, by wzywał ludzi do odmawiania różańca i powiedział: na tej ziemi pełnej grzechu dokonam potężnych cudów dla nawrócenia niewierzących, a także chrześcijan. Żyj boską nauką, praktykuj wiarę i udaj się do Ojca Świętego. Bruno poszedł przeprosić papieża Piusa XII i opowiedzieć jemu wszystko dokładnie, co wydarzyło się. Papież później też poświęcił figurkę Matki Bożej Objawienia. Modlitwa do Dziewicy Objawienia otrzymała także papieskie imprimatur. Maryja objawiła przez Bruna różne ważne słowa od Boga. Maryja dlatego miała na sobie zielony płaszcz, na którym chce przykryć nas i zapewnić nas, że przy niej zawsze będziemy mieć nadzieję. Maryja trzyma w rękach Księgę Objawień, bo wszystko jest na temat zbawienia jest zawarte w Biblii. Przygotowując się do powierzenia Maryi, szukamy w historii naszego życia, nawet jeśli ona była tak dramatyczna i pełna wrogości do Kościoła, jak w życiu Bruna, że dla Maryi zawsze jesteśmy ukochanymi dziećmi. Maryja wyprasza nam łaski, aby w końcu przejrzeć na oczy i zobaczyć, że nawet przestępstwa, prześladowanie Kościoła, złe zamiary, które zostały na szczęście udaremnione, posłużą do naszego zbawienia. Matka Boża z Tre Fontanne przypomina wszystkim swoim dzieciom, ale także ludziom niewierzącym. Jestem tą, która została związana z Trójcą Przenajświętszą. Jestem córką Ojca, matką Syna, oblubienicą i świątynią Ducha Świętego. Maryja pragnie i nas przez akt ofiarowania związać z Trójcą Przenajświętszą i uchronić od zepsucia przez ten świat. W 1950 roku papież ogłosił dogmat o wniebowzięciu Matki Bożej i potwierdził słowa, które Maryja wypowiedziała do Brunona. Moje ciało nie mogło ulec rozkładowi, nie uległo. Zostałam zabrana do nieba przez mego Syna i aniołów.
Maryja pragnie na te ostatnie czasy tego samego dla nas. Być może jesteśmy tym pokoleniem, o którym mówi święty Jan w Apokalipsie, że nastąpi nowe niebo i nowa ziemia, a śmierci już nie będzie. Jeszcze 12 kwietnia Kościół wspomina papieża Juliusza I, który urodził się w 300 roku w Rzymie jako syn Rustyka, bardzo szanowanego obywatela rzymskiego. W wieku 37 lat wybrany został następcą świętego Piotra. Wtedy przestał już, wkrótce umarł cesarz Konstanty Wielki i przestał mieć znaczenie Kościół. Po śmierci papieża Marka, który zmarł 7 października 336 roku, przed Juliuszem I, Kościół był oddzielony od cesarstwa. Zachodni był podzielony i spierał się z Kościołem Wschodnim, nawet o wyznanie wiary nicejskie czy ariańskie. Papież i Zachód był za credo nicejskim. Wschód stanął po stronie władzy politycznej i popierał herezję Arian. Juliusz I chciał jednoczyć, dlatego robił wszystko, by ugasić spory. Zwołał synod pojednania w Sofii, dawniej Sardyce, w 343 roku. Napisał list o niewinności świętego biskupa Aleksandrii Atanazego. Ogłosił, że władza biskupa Rzymu jest ponad innymi władzami biskupimi. Każdy biskup może się odwołać tylko do Rzymu. Roma locuta, causa finita. Rzym potwierdził, sprawa skończona. W przypadku, gdy biskup poczuje się skrzywdzony, to papieża głos będzie definitywny i ostateczny. Juliusz I zapoczątkował również słynne archiwa watykańskie oraz prowadzenie kancelarii i urząd notariusza kościelnego. Juliusz I był nie tylko mądrym i światłym gospodarzem Watykanu, ale też świątobliwym człowiekiem. Za jego pontyfikatu dzięki zarządzeniom wybudowano dwie imponujące do dziś bazyliki, 12 apostołów, dziś zwane Juliańską, i Najświętszej Marii Panny na Zatybrzu, tytularna dla polskich prymasów Hlonda, Wyszyńskiego, także Glempa. Był 35. papieżem. Panował 15 lat. Temu papieżowi zawdzięczamy po raz pierwszy świętowanie liturgii Bożego Narodzenia. Niech te piękne święta Wcielenia Pańskiego i nas sposobią do przemiany z grzeszników wierne sługi Kościoła i umiłowane dzieci Maryi, dziewicy Matki Objawienia.